Nie wiem, nie wiem.
Nie wie, nie wie, nie wie dlaczego cię.
Naprawdę dzisiaj.
Aha, powiedzmy
Nie, nie, on chyba jakieś sprawy tam.
Krzysztof Damian Kozik, po środowym treningu jesteście optymistami przed tym meczem z Górnikiem Polkowice?
Znaczy, optymistami. No, staram się przygotować się w jak najlepszym stopniu, żeby to spotkanie wygrać.
Zwycięstwo jest wam bardzo potrzebne, bo rywale też wygrywają. Mówię tutaj o L K S-ie Podbeskidzie.
No zgadza się. Sytuacja wygląda tak, że, że nasi rywale do awansu nie tracą punktów i, i cały czas musimy gonić ich. No, może to, może to i dobrze, że, że gonimy, bo nie możemy sobie pozwolić na, na, na jakieś tam słabsze chwile i momenty.
Z kolejarzem w pierwszej połowie no strasznie się męczyliście. Chyba nie chcecie powtórki w Polkowicach takiej odsłony.
No zgadza się, no w, w trakcie rundy przydarzały się różne mecze. Ten akurat był w naszym wykonaniu taki dosyć ciężki, bo nie szło nam za bardzo, ta gra nie układała się, ale na szczęście udało się to e, przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść, co, co w niektórych meczach no nie udało się strzelić właśnie takich bramek, a tutaj w tym się udało.
Oglądasz mecze z ławki rezerwowej, te emocje są większe czy mniejsze?
No zdecydowanie łatwiej się gra, bo siedząc z boku i oglądając to gdzieś te nerwy cały czas buzują i nie można ich gdzieś upuścić. Raczej, raczej to jest takie z mojej strony takie bardziej stresujące.
Kolegę z boiska Kuba Szmatułę możesz pewnie pozytywnie ocenić, ale bramkarza z kolejarza, który ostatnio puścił dwie bramki, to, to, to w takiej sytuacji się właśnie po nosach sam.
Zgadza się, ja nie jestem od oceniania, natomiast no, z, w życiu przydarzają się różne bramki, nie tacy bramkarze jak, jak właśnie bramkarz kolejarza z, ze Stróż puścił bramki. No.
Ty puściłeś jakiegoś gola śmiesznego, o którym nie chcesz pamiętać?
No to zdarzyło mi się, ale <laughs> no, to, raczej, raczej nie, nie, staram się o, o tym jak najszybciej zapomnieć i każdemu się przydarzają, także
Niemniej jednak drużynę podobno poznaje się po tym, że dobrą drużynę poznaje się po tym, że nawet w słabszej formie to potrafi wygrać. Czy tak było z tym kolejarzem?
no zgadza się, zgadza się. Na pewno w tym akurat dniu, może to był akurat taki dzień, że, że słabszy w naszym wykonaniu, że no nie potrafiliśmy jakoś składnymi akcjami oszukać przeciwnika, natomiast dwie bramki zostały strzelone i z tego się należy cieszyć.